Witajcie! Tesla zmieniła się na naszych oczach, udowadniając globalnym gigantom motoryzacyjnym, że da się przeprowadzić szeroko zakrojoną elektryfikację. Pomimo tego, że znani producenci samochodów starają się nieustannie podążać za firmą Elona Muska, wciąż daleko im do sprzedaży, którą może pochwalić się Tesla. Co więcej, właściciel Tesli ma jeszcze jednego asa w rękawie, dzięki któremu jeszcze bardziej zwiększy dystans od próbujących go dogonić rywali. Chodzi o to, o czym opowiemy Wam w dzisiejszym wideo. Konstrukcja samochodu to trzydzieści tysięcy różnych części, które trzeba zmontować, zabezpieczyć i ustawić. Takie dane podał koncern Toyota po całkowitym demontażu jednego z samochodów. Na poziomie poszczególnych podzespołów ilość ta okazuje się mniejsza, do dwóch tysięcy elementów, ale to nadal imponujące. Co ciekawe, Tesli zajmuje dziewięćdziesiąt minut, aby w pełni złożyć samochód z gotowych zestawów. Mówimy tu o końcowym etapie zrobotyzowanego montażu na linii produkcyjnej i są wszelkie powody, by sądzić, że już niebawem szybkość montażu samochodów Tesli stanie się jeszcze większa. Do niedawna marka trzymała się jeszcze klasycznej formy montażu pojazdów z gotowych części, opierając się na wykorzystaniu najnowszych robotów przemysłowych. Na decydującym etapie premiery Tesli Model Y firma zdecydowała się częściowo zrezygnować z montażu zrobotyzowanego na rzecz zupełnie innej metody produkcji – formowania wtryskowego poszczególnych części karoserii. Pierwszym elementem odlanym w ten sposób był tył podwozia Tesli Model Y. W jednym z wywiadów Elon Musk szczegółowo wyjaśnił, dlaczego wybrano ten konkretny element nadwozia. Tylna część podwozia to zazwyczaj dwie części z odlewanego ciśnieniowo aluminium, które są połączone ze sobą oraz z wieloma innymi elementami. Składanie dwóch elementów nawet przy pomocy robotów to żmudne zadanie. Aby uzyskać jak najdokładniejsze dopasowanie, części muszą być obrabiane na bardzo precyzyjnej maszynie, po czym dołącza się do nich około siedemdziesięciu dodatkowych elementów. Wygląda to jak patchwork, a to nie do końca dobre, powiedział Musk. Szef Tesli, mówiąc w ten sposób o elementach tylnego podwozia, wydaje się odnosić do modelu trzy. Oczywiście w nowych modelach inżynierowie Tesli zdecydowali się odejść od wieloczęściowego montażu na rzecz pojedynczej formowanej części. W tym celu firma zakupiła u jedynego producenta tego typu urządzeń, włoskiego koncernu przemysłowego Idra, największą na świecie maszynę do odlewania ciśnieniowego Giga Press. Po raz pierwszy zaprezentowano ją w dwa tysiące osiemnastym roku, a dwa lata później, w dwa tysiące dwudziestym roku, Tesla zaczęła wykorzystywać do produkcji urządzenie O L sześć tysięcy sto C S Giga Press o długości dwudziestu metrów i wysokości ponad pięciu metrów. Pierwszy taki sprzęt zainstalowano w gigafabryce Tesli we Fremont w Kalifornii. Platforma była tak duża, że umieszczono ją poza głównym zakładem produkcyjnym. Gigapress to z założenia odlewnia wyposażona w urządzenia i systemy niezbędne do wtrysku.
Zasada działania Gigapress dzieli się na następujące etapy. Przede wszystkim bloki aluminiowe i ścinki z poprzedniego cyklu odlewniczego trafiają do pieca zasilanego gazem ziemnym, gdzie topią się w temperaturze osiemset pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Żużel w postaci tlenku glinu mechanicznie usuwa się z powierzchni, a pozostała część ciekłego metalu będzie pompowana rozgrzanymi rurami do innego zamkniętego pieca, w którym utrzymuje się temperatura od siedmiuset pięćdziesięciu do ośmiuset pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Ponadto operatorzy używają argonu, obrotowego odgazowywacza i filtra z węglika krzemu w celu dalszego usuwania zanieczyszczeń. Pustą przestrzeń wewnątrz pieca wypełnia azot, co zapobiega tworzeniu się tlenków w stopionym aluminium i utrzymuje równomierną temperaturę. Następnie ciekły metal trafia z pieca ogrzewającego do komory wykrawania, gdzie pod wpływem działania prasy szybkoobrotowej aluminium wtłacza się do formy, gdzie pozostaje aż do ostygnięcia do temperatury czterystu stopni Celsjusza i zestalenia. Następnie nieprzetworzony odlew umieszcza się w kąpieli hartowniczej w celu szybkiego obniżenia temperatury metalu z czterystu do zaledwie pięćdziesięciu stopni Celsjusza. To konieczne do wyeliminowania wad i poprawy właściwości materiału. Następnie każdy surowy detal podlega przycięciu do wymaganego rozmiaru za pomocą mechanicznej obrzynarki, a także sprawdzeniu promieniami X pod kątem wad wewnętrznych. Wtedy trafia do końcowej obróbki w precyzyjnej frezarce. Gotowy odlew sprawdza się na współrzędnościowej maszynie pomiarowej i przekazuje do warsztatu montażowego. Na początku każdego cyklu odlewania roboty rozpylają trzydzieści pięć mililitrów oleju sojowego. Cienka warstwa substancji osiada wewnątrz każdej połówki formy, aby zapewnić ich odseparowanie. Jedną z głównych zalet maszyn Gigapress wydaje się to, że pracuje ona praktycznie bez przerwy, a czas produkcji to tylko od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu sekund na sztukę, co odpowiada produkcji od czterdziestu do czterdziestu pięciu gotowych odlewów na godzinę, około tysiąca dziennie lub trzystu tysięcy odlewów rocznie. To wszystko tylko z jednego urządzenia. Nowa technologia pozwoli Tesli zredukować linię montażową o dwadzieścia procent, a także obniżyć koszty pracy, konserwacji maszyn oraz dostawy i magazynowania części. Co ważniejsze, jakościowo nowe podejście pozwoli Tesli znacznie przewyższyć konkurencję pod względem szybkości montażu pojazdów i sprawić, że proces będzie bardziej przewidywalny i zautomatyzowany. Jeśli wcześniej ostateczny montaż jednego samochodu zajmował producentowi, jak już mówiliśmy, dziewięćdziesiąt minut, teraz ten proces oczywiście stanie się zdecydowanie szybszy. W dwa tysiące dwudziestym roku firmie udało się wyprodukować pięćset tysięcy pojazdów elektrycznych, a nowa technologia powinna pomóc w realizacji planów Tesli, aby produkować milion aut rocznie, a jednocześnie znacznie zredukować koszty.
To, czy konkurenci będą w stanie nadążyć za takim tempem, to wielki znak zapytania. Musk napisał na Twitterze o nowej technologii produkcji samochodów. Dzięki naszym gigantycznym maszynom odlewniczym będziemy robić pełnowymiarowe samochody, dosłownie tak, jak robi się samochody zabawki. Założyciel Tesli stwierdził również, że nie satysfakcjonują go dotychczasowe osiągnięcia i dlatego planuje zwiększyć udział dużych, jednolitych części w swoich samochodach elektrycznych, między innymi poprzez przejście na jedną formowaną część w przedniej i dolnej części nadwozia. Do tej pory Tesla zainstalowała dwie prasy Gigapress w fabryce Fremont, a trzy inne widziano w gigafabryce w Szanghaju. Osiem kolejnych ma być zlokalizowanych w zakładzie w Niemczech, gdzie powstaje Tesla Model Y. Ponadto Idra potwierdziła już dostawę ogromnych dziewięciotysięcznotonowych maszyn Gigapress, które posłużą do tłoczenia części karoserii pick-upa Tesla Cybertruck w fabryce w Teksasie. Maszyny te opisuje się jako największe urządzenia odlewnicze na świecie, a Tesla stara się wprowadzić do użytku jak najwięcej z nich. Pod tym względem legendarny już Cybertruck może stać się prawdziwie rewolucyjnym samochodem. Przypomnijmy, że przypomina on origami i wykorzystuje egzoszkielet wykonany z tego samego materiału, co zewnętrzna powłoka rakiety SpaceX Starship. Jego skorupa podobno będzie tak mocna, że zapewnia ochronę przed atakiem z użyciem broni. Wykorzystanie Gigapress we wszystkich fabrykach Tesli pomoże firmie Elona Muska dokonać kolejnego przełomu, rozszerzając ofertę Tesli na wszystkie główne segmenty pojazdów, od pick-upów po samochody sportowe. Tesla to nadal firma, która cały czas idzie pod prąd, jednocześnie pokazując oszałamiające efekty prac, bez względu na jakiekolwiek trudności. W tym sensie gigantomania Elona Muska to nic innego jak kolejny triumf inżynierii i umiejętność dostrzegania tego, czego inni nie zauważają. Nie trzeba tu chyba dodawać, że mieliśmy ogromne szczęście, mogąc obserwować te wydarzenia na żywo. Pod każdym względem wskazują one na rewolucję technologiczną dwudziestego pierwszego wieku. Czy uważacie, że Elon Musk to jedna z osób, które przyspieszą postęp całej ludzkości? Koniecznie dajcie znać w komentarzach poniżej. To wszystko na dziś. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, możecie polubić to wideo. Do zobaczenia wkrótce.